Witam Was serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę nietypowo. Mianowicie jeden z widzów, klientów przywiózł do nas taką oto Kię Carens na profilaktykę, czyli sprawdzenie wszystkiego po zakupie auta, na wymianę filtrów, olejów, standard, tak? Bardzo mądrze podchodzi do tematu. Dlaczego? Zaraz po zakupie, słuchajcie, nawet jeżeli będą Wam wciskać takie bajki jak proszę nie wymieniać oleju, bo olej dopiero był wymieniony, to naprawdę tego nie słuchajcie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli teraz taki handlarz, sprzedawca zaleje Wam motodoktora, ponieważ, dajmy na to, ma przedmuchy silnik, no to ten motodoktor Wam na tyle to uszczelni, że będzie w miarę ok, aż do wymiany oleju. Jeżeli przystąpicie do wymiany oleju, no to z automatu zrzucicie sobie tego motodoktora, no i niestety stracicie na przykład kompresję. Dlatego warto zaraz po zakupie wymienić olej i zobaczyć, czy wszystko jest ok. Bo jeżeli jest ok, to spoko. Jeżeli nie ok, macie możliwość zwrotu takiego pojazdu jeszcze tam przez, załóżmy, te 14 dni. Więc jest to polecane. Dobra, słuchajcie, przejrzyjmy go sobie wspólnie, tak? Kia Carens 2015 rok. 43 tysiące złotych. Mam nadzieję, że mogę to przekazać Wam. Zobaczmy, w jakim stanie możemy sobie takie auto zakupić na dzień dzisiejszy. I co w zamian dostajemy. No na pewno co dostajemy, to minimalne ślady już korozji. Jak można zauważyć tutaj na mocowaniach, które wchodzą do podłużnic. Tu jak sama podłoga ma delikatne ogniska korozji. Norma, norma. Także wiecie, tego się nie czepiajmy, bo nawet nowego auta nie kupimy. Dostajemy koło zapasowe jako dojazdowe, bo to jest oczywiście tylko dojazdówka. Dostaniemy tłumik tylny, który jest lekko pofałdowany. Nie, taki tłumik nie powinien być. Co się tu wydarzyło? Słuchajcie, nie wiem. <clears throat> Zanim złapałem za kamerę, zastanawiałem się bardzo mocno, nawet Marcina wołałem, próbowaliśmy coś wykombinować, co się tu mogło wydarzyć z tym tłumikiem, nie umiem wam odpowiedzieć. Powiecie, że było boom? Chyba że było najazd, słuchajcie, nie wiem, na coś mało wystającego. No to bym się zgodził, ale to byłby ślad tutaj, najazdu, prawda? Chociaż jest tu przełamanie, jest tu delikatne przełamanie, ale ciężko mi powiedzieć. Teraz tak, cofając, czy coś takiego mogło się to wydarzyć, albo tłumik poszedł od innego auta, nie umiem wam odpowiedzieć. Dlaczego? Na pewno nic się tu nie wydarzyło z podłogą, podłoga jest calutka, podłużnice są całe, nie ma żadnego śladu, że tu było jakieś nie wiadomo jakie boom.
Nie wiem, najprawdopodobniej tłumik zostanie sobie zagadką, bo jak widzicie zgnieciony jak konserwa. Dobra, następną rzeczą, co możemy, jak już jesteśmy przy tłumiku, to możemy sobie wziąć palucha, o takiego palucha, włożyć tam, pomacać. Mamy czarno, czyli dopalanie jest jakieś takie dosyć słabawe. Coś się dzieje. Jest jakby za bogata mieszanka spalania. Może być, czyli możemy mieć za mało powietrza, możemy mieć nieszczelny dolot, nie wiemy, zerkniemy jeszcze. Dobra, na pewno coś się z układem paliwowym dzieje i to też klient narzekał. Szczególnie mówił, że jeżeli z jazdy wrzuci na luz, no to obrotościomierz potrafi mu spaść. Ja nawet usłyszałem tutaj, jak Marcin wjeżdżał, że auto zgasło. Czy auto ci zgasło, bo się pomyliłeś, z czymś przydusiłeś, czy raczej tak jakby się sam zadusił?
Nie, przez próg przejeżdżając.
Przez próg i nie dałeś rady. Czyli się tak jakby przydusił.
Za mało gazu dałem.
Za mało gazu uważasz, że dałeś? No zobaczymy. Taki próg to myślę, że powinien spokojnie przejść nawet na pół sprzęgle. Dobra, co z tyłu? Sprężyny, jak widać, są całe. Amortyzatory są całe. Jest ciężko teraz cokolwiek stwierdzić, jeżeli mamy mokro, tak, a mamy deszcz, więc jest ciężko stwierdzić. Na pewno co mogę zobaczyć, to to, że tarcze mają już tylne dość. Te tylne tarcze, one z tej strony może jako tako wyglądają, aczkolwiek mają mega ranty. Tutaj takie ranty to za dużo powiedziane. Z tej strony mają po prostu falę Dunaju, tak? Czyli te tarcze tak jakby miały dość. Jeżeli byłaby tokarka, dobrze byłoby je przetoczyć. Przy wymianie na przykład klocków, tak? Ręczny jest ok, tutaj też jest ok. Jeżeli mamy problem z ręcznym, no to wiadomo, ta część tutaj nie będzie dolegała, będzie przerwa. Spoko, idziemy sobie dalej. Oczywiście rdzawka. No niestety na to nie... Znaczy można sobie z tym poradzić jak najbardziej, jeżeli świeże auto, najlepiej przy zakupie auta świeżego oddać je gdzieś na konserwację. Widzę u siebie na grupie, na warsztatowych historiach na Facebooku, tam jeden z kolegów właśnie wykonuje takie usługi i bardzo ładnie to wykonuje. Także na przykład do niego się udać, czy tam do kogoś innego. Belka, standard, rdza, ok. Tutaj progi, wszystko jest całe. Zbiornik mamy metalowy, proszę bardzo. I fajnie, i niefajnie. Od środka oczywiście jest pokryty taką antykorozyjną farbą, coś takiego. Wiecie, kiedyś te Kie, Hyundai miały te problemy, że ta antykorozyjna powłoka zaczęła odchodzić i zatykać nam układ paliwowy. Ciekawe, czy w tych modelach też to się kiedyś pojawi. <clears throat> W tamtych modelach akurat chyba po 10 czy 12 latach zaczęło to odchodzić. Dobrze. Puszeczka jest. Tutaj mamy wszystko całe pod spodem. Nic mu nie dolega. Nic.
Amortyzatory jeszcze oryginalne, jak widać. Tarczę ktoś z przodu wymienił. Tak, tak. Tutaj silnik suchutki. Tak samo tu przy zawieszeniu, słuchajcie, nie ma się czego doczepić. To jest jeszcze w miarę świeże auto, tak? To ile będzie miało? 8 lat. 8 lat ma auto. Więc jeszcze nie mamy do czego się doczepiać. Suchy, suchy, suchy. Ty filterek już wymieniłeś?
Mhm.
No bo widzę, że taki... <laughs> Przemyłeś go? A, nie, pytam się, czy filterek wymieniałeś. Filtr oleju.
Wymieniłem filterek i tam wokół niego przemyłem.
Wymieniony. Aha, dobra. Nie, bo widzę, że taki ładny niebieski, myślałem, że jeszcze nie wymieniałeś. Dobra, czyli mamy wymieniony. Słuchajcie, jeżeli chodzi o od spodu, nie możemy się do niczego doczepić. Dobrze, moi drodzy, bo miałem telefon. Dobra. No i przerwano mi tutaj nagrywanie dla was. Zobaczcie. Oczywiście skraplacz, można powiedzieć, nie istnieje. Jest, że tak powiem, żeberka ma wykruszone. To jest normalne w tych pojazdach. Nie wiem, czy to Kia, Hyundai, Volkswagen, wszystkie te skraplacze lecą tak po upływie 6-7 lat. Dobra, możesz na dół. Co w zamian otrzymujemy za taką kwotę jeszcze? Benzynowy silnik. To jest benzyna 1.6 chyba, tak? Chyba tak. A to jest ten GDI. To powiedz jeszcze, Marcinie, ile to ma mocy? Nie wiadomo.
Z tego co się orientuję, to chyba 115 konne wychodziły, ale
Dobra, 115.
tak było w Kia Ceed.
Okej, tutaj widać, że chyba ktoś cewkę wymieniał. Jedną sztukę? Nie, nie wymieniał. Coś tu się rozlało i dlatego to tak jest. Dobra. Nie, tu nie była wymieniana. Słuchajcie, no co, no w środku tutaj, a oprócz tego, że troszeczkę brudno, to wygląda wszystko na cacy. Dobrze mówię? Dobrze mówię chyba. Nie ma się do czego tu doczepić. Po prostu nie ma. Czyli wygląda całkiem świeżo, ładnie i przyjemnie. Dobra, no to przejdźmy sobie dalej. Załóżmy, że chcemy zobaczyć, jak to w środku wygląda, jak to się prezentuje.
Czekaj, przepnę się.
Dobra, powiem Wam tak. Jeżeli Wam się takie odcinki spodobają, to mogę dla Was też nagrywać. Jeżeli ktoś sobie szuka jakiegoś auta, co myślisz o awaryjności tego silnika? Ja myślę, że to jest całkiem przyjemny silnik, prawda? Te 1.6. Nie były awaryjne. Właśnie, wróćmy jeszcze do silnika, dogramy sobie, jeżeli chodzi o silnik. Jeżeli chodzi o silnik, ja uważam, że te silniki, czy to w Hyundai'ach, czy w Kia, są naprawdę udane. Na co trzeba tutaj, że tak powiem, zwracać uwagę. Słuchajcie, on jest oczywiście na łańcuchu rozrządu. Dbajcie o wymianę oleju co 10 tysięcy. Jeżeli będziecie o to dbać, Myślę, że ten łańcuch się naprawdę przez długi czas nie odezwie Wam. Jednostka dosyć udana. Nie ma się czego tu doczepić. Jest, jak to powiedzieć, nudno, ale wszystko ok. Nudno, dlatego że tu się nic nie dzieje. No. Już mamy oczywiście lampy do jazdy dziennej, te oświetlenia LEDowe. Dobra, co w środku otrzymujemy w zamian? Tutaj w miarę takie miękkie. Nie jest jakieś tam przesuper miękkie, ale myślę, że no, z łokciem mogłoby to tak nie za bardzo. Jest tu zdecydowanie bardziej miękko. Także myślę, że jeżeli chodzi o trzymanie łokcia, co jak ktoś lubi, no to tutaj na podłokietniku można byłoby trzymać łokcia. Dobra. Tutaj co mamy? Plastic Fantastic. Tu jest na pewno Plastic Fantastic. Tutaj jest podobne wykończenie, słuchajcie, tak jakby taką minimalną gąbeczkę ktoś włożył. Coś o w tym stylu jak tutaj. Czyli nie jest jakoś super, hiper miękko, ale jest znośnie. Myślę, że konsola jest dosyć ciekawa w takim aucie już. Sami musicie to ocenić. Ja sobie pozwolę tutaj wskoczyć i wam troszeczkę opowiedzieć na ten temat.
Fotele w prądzie.
Dałbyś mi tylko kluczyk, żebym zapłon włączył. Nie będę odpalał silnika, bo ja wiem, że już jeszcze nie mamy oleju chyba, tak? Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. Multifunkcyjna kierownica. Multi? No jest multi. Mamy sterowanie radiem, mamy sterowanie tutaj tempomatem, mamy zestaw głośno mówiący, mamy menu pojazdu. Także myślę, że jest całkiem przyjemnie. No dobra, włączmy sobie zapłon. Tutaj jakieś radyjko się podświetliło, bo na chwilę włączyłem zapłon. Dosyć przyjemne tutaj takie menu powitalne mamy. Pożegnalne też. Goodbye. Jeszcze raz załączymy. Jak to wygląda z powitalnym. Pokazuje nam się taka Kia, która mryga do nas światłami. No dobra, zegary takie przyciemniane, dosyć fajne, innowacyjne, nowoczesne. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale myślę, że to coś w tym stylu. No ale tu wichura wieje, słuchajcie. Czekajcie, gdzie to się zmniejsza? Tu się zmniejsza. O, mamy tu wyłączenie, ale my chcemy to włączyć, bo chcemy Wam pokazać, jak to wygląda, prawda? Więc panel sterowania klimatyzacją i ogrzewaniem mamy tutaj w tym miejscu. Myślę, że całkiem intuicyjne. Wyłączenie, załączenie.
Klimatyzacja oczywiście. Tutaj mamy nadmuch na twarz ustawioną. Widzę, że klient sobie ustawił. Tutaj na nogi. Jest dosyć przyjemnie. Tutaj mamy oczywiście informację o... Tu przede wszystkim jest centralny zamek. Tak? Informacja o poduszce pasażera, no bo musimy mieć wyłącznik pasażera. Tutaj trzymamy zapięte pasy. Spoko, awaryjne. Dosyć miękko chodzi guziczek. Dosyć, nawet bardzo miękko bym powiedział. I głos też całkiem przyjemny. Ok, co do radia. Co my tu mamy? Wyciszymy Cię, żebyś Ty nam tutaj się nic nie odzywał za bardzo, bo nas YouTube zablokuje. Jest to widać, że duże radio, ale z malutkim wyświetlaczem. Dobra, co mamy w mediach? Brak jakichś nośników. To tutaj za wiele nie mamy rzeczy. A ciekawe, czy on jest... O, jest dotykowe. O, no to tyle dobrego, że jest dotykowe. Czyli to jest takie, można powiedzieć, standardowe radio. Jakoś tam super ekstra rzeczy nie mamy. Na pewno Androida tutaj nie uświadczymy. Dobra, tutaj widzimy sobie, na początku myślałem bez podświetlenia tej deski, że to jest plano black, ale niestety, albo stety, mamy coś, jakąś taki plastik imitujący karbon. No to jest ewidentnie imitacja totalnie karbonu. Czy fajne? Zależy jak to lubi. Najważniejsze, żeby w czasie jazdy nie było takich tego skrzypień, tak? Dobrze to mówię? Dobrze to chyba mówię. Dobra. Ja pamiętam, że Zachar, jeżeli oglądacie sobie, bardzo polecam Wam ten kanał. Oni to naprawdę robią taki test rzetelny. Tutaj ciągną przeważnie, czy słychać. Tu albo tu. Tak się Zachar łapie. No, powiem Wam, że tutaj nie słychać. Łapie i mówi, czy słychać właśnie będzie te plastiki. Co do góry. Na górze mamy oczywiście. Co my tu mamy? Lampki. Hop. Są lampki. Tu mamy jakiś schoweczek. Słuchajcie, nie będę za bardzo otwierał schowków, bo to jest klienta auto. Dlatego ja tam jakichś schowków czy coś nie będę otwierał, nie będę zaglądał. Tu mamy cup holdery na napoje. Tutaj pewnie znajduje się popielniczka. Jak widzicie, no troszeczkę to porysowane jest, niestety, ale tego co się dowiedziałem, to właścicielem była kobieta, czyli pani. Na pewno mamy parktroniki, na pewno mamy podgrzewane fotele, na pewno podgrzewane, czy tylko tak, tylko podgrzewane, chłodzonych nie mamy. Także co, no całkiem myślę, że przyjemne auto. Czy za kwotę taką jak 43 tysiące złotych. Jest to fajne auto. Myślę, że całkiem, całkiem. Nie wiem, czy ta kwota nie jest za wysoka, czy jest to kwota ok. <coughs> Na ten temat się wypowiadać nie będę i nie chcę się wypowiadać. Mogę tylko przyznać, że bardzo przyjemnie się wsiada do tego pojazdu i bardzo przyjemnie się siedzi w tych siedzeniach. Nie ma, że tak powiem, jakiegoś tam leżenia, połamania. Myślę, że dosyć, no mogłyby być troszeczkę bardziej miękkie te siedzenia i myślę, że dosyć fajnie można pokonywać sobie jakieś tam dalekie trasy tym pojazdem. Dobra, zobaczmy jeszcze, co w środku słychać. Ja zobaczę, czy będę mógł Wam w ogóle pokazać tylny bagażnik, no bo nie wiem, czy tam coś w środku jest, czy nie ma. Jeżeli jest, no to niestety Wam nie pokażę tego, nie zademonstruję. Idziemy zobaczyć jeszcze, jak to wygląda z tyłu. Dobra. Opla. I jesteśmy z tyłu. O, to powiem Wam, że całkiem przyjemnie będzie z tyłu. Tutaj mamy na butelkę. Nie wiem, czy się taka jakaś by tutaj butelka większa zmieściła, ale już co mi się podoba, tylna kanapa. Coś w stylu Scenika. Widziałeś to, panie Marcin? No kurczę, chodź zobaczysz. Po otwarciu tych drzwi powiem Wam tak. Tak jakbym tutaj wszedł sobie do Scenika. Nie będę wsiadał, bo tutaj akurat nie mam tych pokrowca z tyłu, ale o, patrząc na to, to mi się od razu Scenik przypomina. I jest to przydatne, dosyć przydatne, jak mamy małe dzieci. Tutaj możemy sobie jakiś bagaż wrzucić. Podejrzewam, że każdy fotel jest z osobna. Przód, tył. Tutaj mamy uchwyt, więc jest jak najbardziej. Spoko, naprawdę, powiem Wam, miejsca... Co?
Co tam wypatrzyłeś?
Miejsca mamy naprawdę sporo. Stolik taki jak masz w Sceniku.
Stoliki, no.
No, każdy fotel osobno regulowany.
Grzany.
Jak grzany.
Grzane fotele ma.
Z tyłu ma grzane fotele. O kurczę, patrzcie. Mamy grzane fotele, faktycznie. Nie no, mistrzostwo świata. No dobra, a co do bagażnika tylnego? Tylnego, Boże, tak mówię, jakbym przedni był. <laughs> Co do tylnego bagażnika, myślę, że dosyć przestronny, czyli widać, że to auto może być spokojnie rodzinnym autem. Mamy dosyć sporo miejsca tutaj. No oczywiście nadkola zabierają tego miejsca jakiś tam, że tak powiem, kawałek tej przestrzeni ładunkowej, ale nie jest źle, jest spoko. Jest spoko. O, latarkę mamy, słuchajcie. Popatrzcie. Możemy wypiąć sobie. O, żebym tego nie upuścił. Tylko coś tutaj ona nie działa teraz. Mamy tu przycisk.
No, nie działa. Ale szkoda. Chciałem wam pokazać, ale niestety latareczka nie działa. No, wskakuj tam. Dobra, sorki, nie tędy, nie tędy. O, tu. Tu działa, tam nie działa. No, może być, że bateria.
Powinna działać. Możliwe, że jest nienaładowana.
No jak nie naładowana, jak się działa tu cały czas. Najprawdopodobniej już może bateria nie trzymać. Ok. Tutaj mamy oczywiście jeszcze widać na środkowym fotelu cup holdery, na jakąś kawkę, na picie. Dobra, tutaj co do bagażnika, co wam chcę jeszcze pokazać. Zobaczmy sobie tu pod spód. No i koniecznie, tak jak mówię, dajcie znać, czy coś takiego wam się będzie podobało w ogóle, bo jeszcze takich odcinków nie było u nas. Chodź na chwilkę. O proszę, jakie piękne miejsce na wszystkie graty. Jakbyś mógł mi to...
Do góry?
Mhm. Aha, bo to są O, ja cię kręcę, słuchajcie, dobra. To jest kawał bagażora. Jakby wam to powiedzieć, jest to po prostu kawał bagażora i to jest miękkie. To jest styropian, to jest taki podkład styropianowy. Świetna sprawa, no nie?
Fajne, co nie?
Tak, a proszę cię, otwórz jeszcze ten przedni. Zobaczcie, jak ten przedni bagażniczek tutaj wygląda. Naprawdę obszerny i duży. No tak, ja szukałem koła zapasowego, a przecież na początku pokazywałem koło zapasowe pod autem.
Mhm.
No dobra, moi drodzy. Mamy to.
No i wracając do pierwszej generacji, to to już przynajmniej jakoś wygląda, bo ta pierwsza generacja dziwne ścięcie z tyłu miała i to tak.
2000. No tak. Dobra. Co do tego auta i kwoty. Już widzicie, że możecie sobie na dzień dzisiejszy zakupić na przykład taki pojazd, jeżeli Was interesuje. Myślę, że to jest pojazd stricte rodzinny, także tutaj ewidentnie jak najbardziej rodzina może podróżować tym pojazdem. Dobra, działamy dalej. Gorąca prośba jeszcze raz. Jeżeli Wam się taki odcinek króciutki, szybciutki będzie podobał, piszcie, będę dla Was takie coś nagrywał. Pozdro, trzymajcie się do następnego materiału.